I tak, tu mamy do wymiany tylny prawy błotnik razem z nadkolem, tak zwana ćwiartka, drzwi i do naprawy ma słupki tutaj przy dachu, ale to już jest szczegół. Drzwi są nieotwieralne na razie, ale te są. Auto zostało wstępnie już rozebrane, przygotowane tutaj do, do, do roboty. Klapa do regulacji, później to jest Audi A cztery B dziewięć. No ma chyba trzydzieści tysięcy przebiegu. No i tak to wygląda. Jak jesteście ciekawi, jak przebiega proces takiej naprawy, to możecie wpisać w komentarzu. To ponagrywam po prostu filmiki, jak to wszystko, jak się za to zabrać.
Dzień dobry, kiedyś u was byłem z takim.
Siema.
To już trzecie, kolejne.
No, trzecie?
<laughs> Można zostawić tak, bo mam cztery, zepsuło się, to już trzecie. Dwa.
I tak samo pospawać, tak?
Tak, i, ale to mm, powiem panu tak, że ja podjadę, przepraszam, ale za cztery dni, bo ja pracuję trzy pod rząd, dobrze?
Dobra, spoko, spoko.
Y, Czyli pan na spokojnie może to, to jest to do tego?
No dobra, bo to się wkładało tutaj jakoś, nie?
Tak, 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 tak. Bardzo dziękuję, przepraszam, ja najmocniej.
Nie ma, nie ma sprawy.
<laughs> Dziękuję. Dzięki. <laughs> Miłego wieczoru.
Trzymaj się. Hej. Stołeczki? No, tak to jest właśnie. Takich robótek szybkich to często ludzie przywożą. A to coś się urwało, a to coś się to zesrało. I tak to jest właśnie. Dobra, docinam sobie tą blachę do końca. No już będziemy mieć na podłogę. To jest dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt cztery i to potrzebujemy tam. Docinam, czyszczę, przymierzam i będziemy patrzeć, jak to leży. Ogólnie powinno już być w miarę spoko, bo teraz podłoga będzie równa. Wcześniej była trochę zagłębiona, że jak się wchodziło, to, to była taka, wiecie, wanienka jakby, a teraz będzie równa, elegancka. Fajnie będzie się wchodziło, wychodziło. Ekstra. Dobra.
No dzisiaj pobiłem rekord. Jedna osoba tylko była w sobotę. Zawrócić mu głowę. No ale to już kolega był, bo robię mu samochód. Znaczy jeszcze nie, nawet nie zacząłem, bo on go przyprowadził dosyć niedawno. Przewód od wtrysku, który idzie od listwy wtryskowej, cieknie. I tak ciekł, że ropa leciała na przewód od yy, chłodzenia, od chłodniczki oleju. Rozpuściło ten przewód i przewód też zaczął cieknąć. No i się okazało, że przewód od listwy wtryskowej do wtrysku to tam kosztuje tam około trzysta złotych. No ale cztery dni oczekiwania, bo to Volvo. No i teraz był właśnie się zapytać, yy, kiedy części będą, czy coś wiem. Zamiotę trochę, żeby to się nie nosiło. No i spojrzymy, jak to wygląda w ogóle, jak to się prezentuje. No wyłaź. I tak to wygląda właśnie. No, w końcu. Kurde. Jak ja się cieszę. Zaraz zobaczymy. Nie wiem, która była godzina, dwunasta trzydzieści była. Jak, yy, jak zacząłem tą robić felgę, czyli jest czternasta zero jeden. No to półtora godziny. Półtora godziny. Półtora godziny zajęła felga. No i dobra, fajnie. No. Jak ja się cieszę, że ja już mam to z głowy. Zostało tylko ten cylinderek wymienić yy, w jednym i w drugim kole. I co, zalać płynem hamulcowym. No i wydaje mi się, że trzeba będzie już po prostu yy, sfinalizować tutaj jeszcze montaż yy, układu paliwowego, bo zbiornik jest ściągnięty. A teraz wam coś pokażę, bo właśnie też o tym zapomniałem. A jak byłem latem właśnie u Łukasza, to dostałem właśnie od niego następną, następny prezent, yy, który właśnie będzie mi służył do układu paliwowego. Zaraz wam pokażę. Mam to w bagażniku. I właśnie tak pomyślałem, że jak już mam robić, to już niech to ma jakieś serce i duszę, jak to się mówi. Gdzie to było? Tutaj. Serce i duszę. A, szmaty na czyściwo. Zapomniałem o nich. Mamy. Jest. A nie, mi się coś ubzdurało, że to było podwójne? To jest pojedyncze. Co to jest?
Kurde, ja tego szukałem. Co to jest? To jest filtr paliwa od Magnuma z separatorem wody. Ja to zastosuję jako filtr paliwa do tego ciągnika. Mamy fajny uchwyt. Yy, powiedziałbym, że to jest deklo uchwyt, który mogę sobie przykręcić w dowolne miejsce przeze mnie ustalone. I mamy zasilanie i powrót, tak? Tu mamy następne wyjścia, ale one są zaślepione, nam nie będą przy-, w ogóle tutaj potrzebne. Chociaż, chociaż, bo tu by, tu by wchodziło powrót, a tu jest zasilanie. Tylko teraz jeszcze trzeba pomyśleć, gdzie idą przelewy. Wydaje mi się, że tutaj powinien iść przelew. Zobacz, zaraz zobaczymy, jak to, gdzie to mniej więcej umiejscowić. Także to kupimy nowe, żeby było założone nowe, ale już będzie to jakoś wyglądało, prawda? Nie taki zwykły samochodowy filtr, ale już no będzie jakoś to porządnie wyglądało, nie? Nawet będzie można tutaj zrobić kawałek yy, kątowniczka, przyspawać i ładnie to tutaj zamontować. Będzie schowane pod drabinką, nie będzie to przeszkadzało w niczym. Dosyć dobry dostęp. Zaraz to przemyślimy. Ło. Już dawno, powiem wam, go nie widziałem, nie? <laughs> Z tej perspektywy. On już tak tutaj ugrzązł, już trochę stoi. Nie wiem, ile już to czasu trwa. Z miesiąc, półtorej? Chyba więcej. Bo trochę brakuje mi tu miejsca. No, znaczy na upartego mógłbym tu robić, ale też chciałem zobaczyć, jak to wygląda, nie? I wyjadę sobie nim tam i zobaczę po prostu sobie. Tam jest po prostu więcej miejsca i, i lepsze światło tam jest, bo nie wiem, jak nagrywam z tamtej strony, jak to, jak tutaj z okna to w ogóle wszystko widać. Czy słońce nie przeszkadza, nie? Światło z, z dworu. Dobra, wysuwam go, zaraz zobaczymy, jak to prezentuje się na tych kołach. No i tak to wygląda mniej więcej. No powiem wam, że to już... Nie wiem, czy to ja mam w głowie tak urojone, czy co, ale no jednak jest zupełnie inna sprawa. Ta, tą oś, nie wiem, czy widzicie, ale z tej strony no to już takiej muskulatury trochę nabrał. Jest trochę szerszy w ogóle na tych kołach niż wcześniej. Większe są odstępy tutaj od błotników, od kabiny.
No. No co, niedługo już próba, nie? Trzeba zbiornik założyć, filtry, zalać ropę, akumulator podłączyć, zrobić podłogę i trzeba zacząć tutaj jakieś testy, nie? No tak chyba by się przydało, tak mi się wydaje. No i to jest to. To jest to, co właśnie ciążyło mi. To, co chciałem zrobić. Gdzieś to miałem z tyłu głowy, nie dawało mi to spokoju. Muszę zrobić napęd. No i jest. I napęd zrobiony. No, no i to jest właśnie to. To jest właśnie to. Ale to będzie ciągnik. Ja pierdzielę. To będzie ciągnik moich marzeń. To wszystko, to. No. Picabello. Jednak zdecydowałem, że go wepcham z powrotem. Nie wiem, czy to będzie teraz widać, jak to wszystko pracuje ładnie. Elegancko, swobodnie. Wszystko ładnie na krzyżakach. Połączone. Pycham go z powrotem, bo tutaj jednak jest podnośnik i nie będę miał jak przechodzić. Ja wyrżnę jeszcze o ten podnośnik. Ach. O. Tu jest ten próg, kurczę. Ach. Ach, dawaj. A tam jeszcze to, co piszczy, to muszę rozebrać przednie bębny. Dlatego, że tam coś obciera w tych bębnach. Strasznie mnie to irytuje, ten dźwięk. O, jeszcze kawałek. No ale to już później. Przed jazdą testową się to zmieni. Nie wiem, czy tam są jakieś blaszki, mówię o szczęk, może jakaś szczęka tam została, czy coś. Tego nigdy nie rozbierałem. Dobra, mam docięte, ale się tak teraz zastanawiam, jak ja mam to wsadzić, kurde. Trochę ciężkie jest. Czy przez drzwi tam przejść z tą blachą i ją tam tu jakoś tak wsunąć, czy tu? Przez ten? A tu bym musiał wziąć krzesełko. Chyba tak zrobię, wezmę krzesełko. <coughs> Fu, jak ja lubię ciąć. Uwielbiam ten metaliczny posmak w buzi. Uwielbiam po prostu. To jest wspaniały. Tylko, tylko ja ci powiem tak, ktoś zawsze jak z Daleszewa przyjedzie, to zawsze tak nie, pod, nie, nie potrafi tak, wiesz, puk puk, nie?
To pociągnie.
Zrobić, tylko tym z buta walą normalnie. I mój tata, mój tata tak robi, Szczupak tak robi, Gumiś tak robi.
A jak grzecznie puka ładnie.
No i patrz, walił w drzwi i sobie teraz przez telefon rozmawia.
No i zaraz rozmawiam.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
O, widzisz, jak to jest.
<laughs> Ty, Andrzej. Dawaj, bo ciepło ucieka. Razem wchodzi tym razem? No dzień dobry.
Dobry.
Jak tam?
Witam. Dobrze.
Jak tam podróż?
Widzisz, że zadowolony.
Dobrze.
Tak? No elegancko. I co przywieźliście?
Mhm.
Duże to jest?
No kurwa, cztery metry długości ma ponad, nie?
No widzisz, jak ten dobrze, że ten bus się trafił taki, nie?
Znaczy wiesz, to, znaczy, to ma cztery metry jak to poskładasz, nie?
No.
Tylko że to się składa z trzech części, nie? Taka, taka, taka szyna, tak, taka szyna czterometrowa jest i ją na trzy części składasz, nie?
A, czyli to jest rozbierane. I to jest taki tartak do cięcia desek, tak?
To on z tego kantówki może robić, jakieś belki.
O, a, ga a gadał ci coś o tej wiacie, co ma mi stawiać?
Nie, nic mi nie mówił.
Nie, nic się nie chwalił, nie? O, nie, bo mówi, o, że no to wiatkę jakąś postawimy, nie? Mówię, dobra, spoko, nie? I ja mu piszę, no, bo przydałaby się na takie większe auta albo busy, nie?
No.
No i już temat się urwał.
<laughs>
<laughs> No ale ten, yy, nie, on zrobi, to jest dobry chłopak, nie?
Kurwa, na kołach już?
No a jak? Kabina się robi. Podłoga w kabinie. Drabinka zrobiona. Z powrotem.
Dzie- dzieje się tu.
No gdzie, a wiesz ile się dzisiaj podziało? Chłopie. Ale to są szczeniaki?
Tak, one już są do oddania.
Ale co to za rasa jest?
To są kudelki są zwykłe. On to jest taki fajny, bo to jest taka gruba kluska i wygląda jak niedźwiadek, bo na żywo ma ciemniejszą buźkę tutaj, nie?
No.
I cóż, nie, ona takie, o, o, ta, co ją urodziła, to ona jest taka.
A one duże będą? Takie do kostki?
No, takie malutkie, no.
Do łydki? Co ty dajesz?
No, chcesz pieska?
No?
Zaraz dzwonię do mamy, że mam pieska.
Ale jakiegoś grzecznego.
Po co ci ten?
No, one są grzeczne, wiesz, jak się wbawią
Ż no.
Przecież on żartuje, przecież gdzie on pies?
fajnie.
Nie!
Nie, biorę pieska.
Na co ci ten pies?
No jak ja... No jak to po co?
Przecież jednego masz już.
No a ile miśka pożyczę, po, pożyje jeszcze?
Pieska zarezerwuj tego kudłatego, małego, grubego.
No.
A dla kolegi?
Tu będę miał go i mis, miskę mu postawię, tam mam jedną i...
Tak, tą małą pizderkę. A nie wiem, kiedy będziesz chciał ją przywieźć ci ją?
W przyszłym tygodniu.
W przyszłym tygodniu.
Tu będzie spał u mnie i będzie miał dobrze.
No. No. No, pa.
Budę mu zrobisz, a
Jaką budę? Tu, o.
<laughs> Jeszcze masz dwie. Poczekaj, bo to są dwa pieski. Znaczy nie, to są dwie suczki, jeden piesek, czy jak?
Piesek, piesek, piesek. Tu na...
A, to wszystkie suczki są.
A.
To nie, to lipa.
Chcesz suczkę, czy nie?
Suczki? No dobra, to niech będzie, no.
To będzie suczka. Ta kudłata mała gruba.
Ja ją przerobię tutaj.
Dobra. Tylko tą grubiutką zostaw.
<laughs> Tu będzie se spała i...
No, pa.
No.
Będziesz miał pieska.
Na warsztacie.
No.
A co to? A co, jej się coś tu stanie? Jak...
Nie. Gdzie?
Kojo...
Legowisko jej zrobisz?
Przestań, kojo jej tam postawię koło tego.
No. Boże, takie słodkie są.
Yy...
Dzisiaj go wiozłam.
A co?
Co na waszym
No ale co? No i będzie sobie tutaj chodził tu o.
Będzie pilnował.
Latem sobie wyjdzie, pobiega.
Dzisiaj wiozłam, to patrz. Tak się ułożył i spał. Wystraszył się na początku, jak odpaliłam auto.
No i fajny.
A jak zaczęłam jechać, mu się ciepło zrobiło, to się wcisnął. Tutaj jest spał.
No. Nie masz serca.
Coś będzie mi pieska, wiesz.
I tak to wygląda. Mamy już podłogę. Mamy już podłogę w końcu. Jest już, kurczę, taki etap, że teraz yy, mogę sobie tutaj wsadzić fotel, yy, który wcześniej był z tą podstawą i usiąść sobie za kierownicą i zobaczyć, jak mniej więcej teraz jest yy, pozycja do pedałów, tutaj nogi i tak dalej, i sobie od razu yy, wstępnie zobaczyć, gdzie bym chciał dokładnie ten pedał gazu, yy, ten podnóżek i, i tyle. Więc do dzieła, idę po fotel, siadam i zaraz omawiamy kwestię dalej. Mamy fotelisko. Damy to tutaj. Nie wiem, czy ja dobrze zrobię. Nie, no, nic nie szkodzi. Damy go tu. Ty, ja coś źle zrobiłem chyba. A, odwiedził nas dzisiaj Łukasz. Coś przywiózł chyba.
Tak, przywiozłem elementy do, do lakierowania, bo Tymon ma tutaj dużo wolnego czasu i może to zrobić w wolnej chwili.
Na, nawet bardzo, ba, bardzo, bardzo dużo wolnego czasu.
Tak, to jak widać u jego na filmach, nie?
Czekałem na to. <laughs>
No. Co tutaj działasz, pokaż, kurczę.
No, działam dzisiaj samochód.
Cały czas te auta naprawiasz, nie?
Tak. Dzisiaj pani, pani dzisiaj wjechała w dziurę. Skrzywiła dwa wahacze. No i tak skrzywiła wahacze, że yy, ko koła obcierały już o, o nadkola.
Ty, a to nawet jest przetarte na kole chyba, nie?
Tak, bo, bo właśnie jej ojciec tutaj przyjechał, taki starszy pan już wiekiem. I mówi, wie pan co, bo, bo nie mogę skręcić, coś obciera, mówi, coś tłucze, coś obciera. Ja wychodzę, ja wychodzę, a tu już opona ściśnięta do tego, on już próbował skręcać, mówi, nie wiem co się dzieje, coś, coś jest nie tak, mówi.
Tak?
<laughs> No ale so, słuchaj, starszy facet, gdzieś siedemdziesiątkę ma, ma kupę aut, tak naprawdę, bo już nie, nie jedno auto mu robię, i mówi tak, nowe koła chcę, yy, nowe, żeby mu zamówić, nowe opony na przód i nowe na tył.
No.
Proszę pana, ja pieniądze mam. Ja płacę za wszystko, proszę pana. Szmal przywożę za półtora godziny. Nie?
Tak?
No, przywiózł ty, pięć tysięcy wyłożył, bo tam nowe opony Continentala se zażyczył.
Tak, tak.
I, i, i ten, i, i felgi. tysiąc dwieście złotych chyba za dwie felgi wyszły. Nowe.
A olej przyniósł w bańce. Tej. <laughs> Wie pan, bo ja do wszystkiego to leję, u mnie gdzieś ma, wiesz, jakieś samochody, może jakieś maszyny czy coś. Wiesz. <laughs>
Ty, ale zobacz, co tu mamy, kurczę.
No, podstawowe narzędzie.
Nie no, ty masz, to jest super narzędzia, kurczę.
Ja już test, testy robiłem.
Łyżka, co? Ale łyżka się sprawdza, nie?
Łyżka.
Przy autach tak samo, nie?
Słuchaj, wahacz nie chce mi wejść gdzieś tutaj na przelotkę.
Ale ten... To jest fajne, ten trzpień, nie? W czerwonej łyżce.
No to o tym mówię, jak śrubę wkładasz do tulei, gdzieś nie, nie idzie, wkładasz.
Tak. A wiesz, ja to wypatrzyłem na konstrukcjach stalowych, jak u nas robili pierwszą halę, ten co mamy w kartownicę, nie? Co ziemniaki sortujemy, to mieli takie trzpienia, nie?
No.
Ja później szukałem w internecie coś takiego, mówię, jakie to fajne, wkładają tam, wiesz, naciągają śruby i ten.
Nie, naprawdę się przydała.
No, to ekstra.
Cały czas. Jak widać, no.
A elementy mamy od Magnuma do pomalowania, nie? Koloru nie będziemy zdradzać.
Nie, koloru nie będziemy zdradzać, ale możemy pokazać.
No. No, a elementy pokażemy, no.
Chodź. Chodź, pokażę.
Powiem ci, kurde, Tymon, że te elementy to nie będziesz miał dużo pracy z nimi. One są dużo lepsze niż ostatnie, co?
Tak, ja to wiesz, w ogóle myślę, że to będzie w ogóle chwila moment.
Ale tak, ale zobacz.
<laughs>
Nie, ale bo wiesz, że masz mało czasu, nie?
No wiem, do, do świąt trzeba zdążyć.
Nie, no żartowałem, do świąt nie, ale... Nie, ogólnie na spokojnie masz to robić, znaczy żartowałem, to na spokojnie robimy wszystko, bo nam się nie śpieszy. Ciągnik nam nie jest potrzebny, także musimy go zrobić tak jak należy, nie? Także ten.
No tutaj kolor y, tych elementów to będzie taki niespotykany, nie?
Ale widać, że z innego ciągnika, nie? Nawet jest, zobacz, to jest bardziej ten.
Tak.
Ale to chyba było malowane, co? Czy tak się wydaje?
Mogło być, słuchaj, no jak ten nawet z, z tego, z P G R u, co przyjechał do ciebie, to tam też próbowali coś tam robić, nie?
A tamto to było tyle warstw. Tamto płatami odchodzi to wszystko, nie?
No. No tu mamy taką sytuację, że no tak jak w tamtym, pokleić,
No. Wiesz, y, powiem ci tak, ja tak myślałem na początku, że go szybko zrobię, uruchomię i jeszcze wykorzystam w sezonie wykopkowym, nie? Ale że się nie udało, a teraz stoi, jest nam niepotrzebny, mówię, jest rozebrany, to bez sensu byłoby to wszystko złożyć w całość i, i ten. I później rozbierać do malowania, nie? Dlatego lepiej teraz to wszystko już zrobić jak należy, ciągnik od, od A do Z.
ale wiesz, na dobrej sytuacji jest dawca, nie? Bo dawca ma, jest pomalowany ogólnie, tylko mu właśnie elementy odświeżyć, nie?
Tak, to mogę tylko powiedzieć, że dawca będzie zrobiony w oryginale, nie?
No.
Dawcę zrobimy na taki oryginalny czerwony kolor i wszystko będziemy chcieli zrobić w oryginale. A ten ciągnik no nie będzie zrobiony w oryginale. To jest taki fajny pomysł, a jak to wyjdzie, to się dopiero okaże, jak się pomaluje, bo ciężko jest to sobie wyobrazić tak naprawdę.
No. Ale możesz, możesz powiedzieć, że takie, czy takiego koloru nie ma.
I na... Nie ma. Nie.
Nie ma. Bynajmniej na tym ciągniku nigdy nie było i, nie, i chyba nie będzie. Tak mi się wydaje.
Ale mi się wydaje, że to będzie dobrze wyglądało. Znaczy mam taką nadzieję, nie?
Że to...
Słuchaj, no wydaje mi się, że jak dotychczas wszystko fajnie wychodzi, nie?
O, wiesz, ja jestem tego zdania, że w sumie kolor to jest kwestia gustu. Najważniejsze jest y, dobre
Kto co lubi?
Wykonanie.
wykonanie, dobre wykonanie tych detali, wszystkich szczegółów, to wpływa później na taką, wiesz, taki odbiór zewnętrzny tego całego, nie? Jak się wszystko dobrze zrobi, wszystkie szczególiki, wszystko fajnie i jakby kolor to już kwestia gustu jest, nie? A my właśnie robimy to w tym kierunku, żeby to wszystko tak ze szczegółami robić idealnie i wydaje mi się, że cały czas idziemy do przodu z tym, w tym, yy, z tym, bo tak samo jak teraz malowanie proszkowe na przykład, nie?
Tak.
Ułatwia nam to robotę i jest takie drobne elementy, wszystko, wiesz, i porządnie jest to zrobione, nie?
I, i też porządnie. Też porządnie zrobione.
No, tak samo teraz jak te siatki na grilla, wszystko to do proszkowego malowania, nie?
Tak, bo nawet widzieliśmy przy składaniu, że naprawdę...
Tylko to zostaje, bo tu by trzeba było ją, ona jest stopiona ta siatka, nie?
Tak.
To tak pomalujemy.
No tak, bo tam oklejaliśmy, nie?
No, tam oklejaliśmy, no.
Już po tym, nie?
Także będzie, będzie kolejny Magnum inny niż wszystkie.
To ile ich mamy do zrobienia?
Wszystkich Magnumów jest dziesięć.
dziesięć.
I trójkołowiec, ale trójkołowca chyba przerobimy na normalny ciągnik, bo już mnie z tym kołem denerwuje i coś tam...
Tak, tak, pewnie.
Myślisz? Jeszcze trzeba zrobić ankietę jakąś może. Czy chcą widzowie, żeby to zrobić na trój...
No tak, żeby już dopełnić po prostu, żeby wziąć pod uwagę wszystko, nie?
No, ale ja trochę, bo tak trochę zamrożone pieniądze są w tym trójkołowcu.
No i tak naprawdę Magnum stoi, nie?
Ale on jest fajny, bo jest mały przebieg, wiesz? Tam tylko koła, oś i...
No.
Mam kilka pomysłów, ale... Ale na razie, wiesz, zobaczymy.
A może zrobimy jak Grzegorz z, yy, w Parczewie. Mad Maxa.
A co on zrobił?
Nie.
A co on zrobił?
<laughs> Mad Maxa. Yy, to co? Po tym, yy, po tym Magnumie robimy Ursusa.
Nie, podawcy.
Podawcy. Robimy Ursusa. No to...
No, ty za dużo nie obiecuj, Tymon, kurczę, bo czy...
Nie, to wszystko zależy od ciebie.
<laughs> To jeszcze trzeba kabinę od Steigera skończyć.
A to tak. To podawcy kabina od Steigera.
Yy, kabina, bo Rosja, bo Rosja się już cały czas chodzi.
No i Steiger, nie?
Kiedy zrobimy Steigera?
No to tego Steigera trzeba zrobić podawcy.
Hmm.
No.
Żeby zamknąć to, nie? Przydałoby się.
Tak, kabinę, no i w ogóle przemalować, nie?
Wszyscy piszą, że przydałoby Kruszynce się odświeżenie.
Jest wszystko fajnie, tylko o to chodzi, że kruszynka ma być tak zrobiona, że wiesz, perfekcyjnie, dlatego trzeba...
<laughs> A mówiłeś coś o kolorze?
Nie, dlatego trzeba sobie poćwiczyć na tych właśnie mniejszych ciągnikach, żeby tam zrobić, nie popełnić żadnego błędu, nie?
Nie. Tak. No tam będzie... Tam będzie grubo.
Tam może...
Tam będą hektolitry farby na niego.
No.
Będzie, będzie. Nie ma co ukrywać.
Pójdź, no tam, no jest tam, przecież ten ciągnik jak się... W ogóle Magnuma jak się weźmie na przykład do, nie wiem, Ursusa porówna, no to jest...
Nie, to jest
No
To jest...
przepaść.
to jest inna bajka.
To tak samo jakbyś teraz y, Magnuma poru- tego... Jak Ursusa do Magnuma, tak jak Magnuma do Steigera teraz.
No. No ale takie, wiesz, czasy były, że tylko taki był sprzęt, nie?
Taka jest różnica, nie? Ale chodzi mi o, o gabaryty, nie?
Albo z Tigera.
Że tam jest tej powierzchni do malowania dużo, nie?
Tak.
Przecież tutaj poszło ile? Ja już nie pamiętam. Na same korpusy chyba osiem litrów?
O, tak. No.
Czarnej farby osiem litrów poszło, nie? Na felgi i na korpusy.
Yy, tak. I, i, i podkładu też, nie? Osiem.
No.
Także to się tylko tak wydaje, że pomalować ciągnik, ale, ale, ale to są bardzo duże koszta, jeśli chodzi nawet o materiał. A już nie liczmy materiału, który poszedł na, na elementy tutaj, nie?
Materiał, czas. Ja, ja, ja zawsze powtarzam, ja bym wolał zrobić ze cztery silniki, cztery skrzynie niż jedno malowanie ciągnika, naprawdę.
No, to jest, to jest niewdzięczna robota.
To jest zupełnie co, to jest zupełnie inna praca. To jest naprawianie takiego czegoś, przygotowywanie do malowania, to jest, to jest, wymaga dużo godzin i w
No bo mechanika. To tak.
Że tu są duże obszary po prostu do obróbki.
ogóle to jest cierpliwość.
I to jest właśnie ta katorga, że to trzeba się najeździć, naszlifować i naszpachlować, nie?
Tak. No.
Ale też z, z drugiej strony trzeba na to patrzeć, czy yy, co kto lubi robić.
No ale...
Czy malowanie, czy malarka.
No, mądrą rzecz powiedziałeś, bo
No.
Znaczy mechanika.
akurat no to trzeba lubić, no niestety, nie?
Ja lubię to, tylko że ja sobie nie mogę na wszystko pozwolić, bo to już wiesz. Jest tego tyle wszystkiego, że trzeba...
No właśnie, ilość, nie?
No.
Czasami z czegoś trzeba zejść, zrezygnować i nawet komuś dać do zrobienia, a samemu zająć się czymś innym, nie?
Tak, i następny, tak, i następny i do przodu, nie?
Bo tak czasami jest lżej. No tu mamy prosty temat, no. Co będziemy owijać w bawełnę? Plastyki są w o wiele lepszym stanie niż w srebrnym.
No ten błotnik Gonzo przełamał go, tu widzisz.
Tak.
Ale to sobie, a powiem ci, te błotniki wszystkie tu pękają, nie? Tak yy, i tak jak rozmawialiśmy, jak byłeś, tak, jak byłeś u mnie, jak rozmawialiśmy, żeby zrobić te wzmocnienie, tam trzeba będzie, nie?
Tak. Na tym łączeniu. Tak, te blachy, no.
Tamten błotnik miał wzmocnienie, pokażmy tutaj, nie? Tu miał podporę zrobioną taką z blachy, dodatkowa, nie?
Tak, jest jeszcze, no. I to jest dobre.
I w ogóle on nie pęknie, a tu chyba była, y, tutaj ten zawias to chyba było do mm, lamp takich obrysowych do bliźniaków być może.
Tak.
Tak mi się wydawało, nie?
Tak.
I jakby takie dał płaskowniki tam właśnie w, przy, przy błotniku do kabiny, to by było, kurde, naprawdę.
Nawet z nierdzewki.
No z nierdzewki, czy nawet z takiego, wiesz, zwykłego, jakiejś zwykłej blachy, czy tam z ceownika, czy z kątownika.
Nie?
No.
No to co, umawiamy się w styczniu na malowanie korpusa.
Także ten. No bo trzeba jeszcze korpusa, ale ten projekt będzie długo trwał, to nie będziemy się śpieszyli z tym, bo ja tylko teraz muszę ogarnąć hydraulikę, uruchomić ciągnik, żeby nic nim można było wyjechać z warsztatu i pomalować go, nie? A, a to zobaczymy to, jak tam czasem będzie, czy to zrobimy, czy to zrobimy dopiero już wiosną, czy jeszcze nam się uda teraz tą zimę, to, ale myślę, nie, może zimą to złożymy, nie? No bo tak...
No tak mi się wydaje, żeby on już przed dawcą już był skończony, no gdzieś w lutym maksymalnie.
Hmm.
No bo przy dawcy też tam, też nie chciałbym, żebyśmy robili coś w pośpiechu, nie?
No.
Bo zaraz będą odkamieniania yy, i też będzie pewnie ciągnik potrzebny.
No. Do, do sadzenia, bo tu od kamienia to może... No jest tych traktorów trochę, nie? Jeszcze teraz tego uruchomię. No zobaczymy, to wszystko wyjdzie w praniu. Najpierw trzeba to pomalować i będziemy dalej myśleć. Co dalej?
No to będziemy się kontaktowali w takim razie, nie?
Tak, bo trzeba jeszcze dokładnie kolor wybrać. Znaczy kolor już jest wybrany, ale odcień. Odcień, żeby to było czarny z tym kolorem, żeby taki był.
Odcień, tak, odcień. Ale będzie the besta.
Jak to, wiesz, co tak robi?
Tak.
Gonzo tak robi.